Szczęść Boże, moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku Domu na Skale, a dzisiaj szczególnie dlatego, że jest to już Wielki Czwartek, dzień ustanowienia Najświętszego Sakramentu i Sakramentu Kapłaństwa. Tak, moi drodzy, dobrnęliśmy praktycznie do końca Wielkiego Postu. Zaczynamy dzisiaj święte Triduum Paschalne. Przed nami dzisiaj liturgia Wielkiego Czwartku, czyli pamiątka ostatniej wieczerzy Pana Jezusa. Jak wiemy, po wieczerzy Jezus udaje się na Górę Oliwną, tam modli się, zostaje pojmany, całą noc spędza w więzieniu i w piątek, Wielki Piątek, liturgia będzie nas przeprowadzała przez cały proces sądzenia Pana Jezusa, przez Jego mękę, przez Jego cierniem koronowanie, drogę krzyżową i w końcu śmierć na krzyżu. Pogrzeb, złożenie do grobu i Wielka Sobota. Dzień ciszy, dzień zadumy, dzień adoracji Najświętszego Sakramentu w ołtarzu grobu Pańskiego. Święte Triduum Paschalne. To ono, moi drodzy, bezpośrednio stanowi centrum naszego życia liturgicznego, naszej celebracji i ono wprowadza nas już w święta wielkanocne. W tym roku, jak wiemy, moi drodzy, w sposób wyjątkowy przeżywamy ten czas, ponieważ nie uczestniczymy w większości kościołów w tej celebracji. Będziemy uczestniczyć za pośrednictwem mediów publicznych, do czego Was oczywiście zachęcam, by właśnie tak przeżywać to święte Triduum Paschalne. Ale moi drodzy, Wigilia Paschalna wprowadza nas w radość wielkanocną, ponieważ w niedzielę o poranku spotkamy Chrystusa zmartwychwstałego u Jego grobu. Więc zobaczmy, co mówi nam Słowo Boże przewidziane na niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, bo ono stanowi jakby element najistotniejszy naszego rozważania. Otóż, moi drodzy, w pierwszym czytaniu w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego usłyszymy świętego Piotra w narracji z dziejów apostolskich. Dowiemy się o jego świadectwie po spotkaniu ze Zmartwychwstałym. I on właśnie, dając świadectwo, mówi konkretnie: to my, wybrani niegdyś przez Niego, po Jego zmartwychwstaniu, jedliśmy z Nim, widzieliśmy Go, spotykaliśmy się z Nim. I On nas wybrał i ustanowił nas świadków tych wydarzeń. Dlaczego? Bo On jest sędzią żywych i umarłych. I kto wierzy w Jego imię, ma odpuszczone grzechy. No właśnie, moi drodzy. I tak przechodzimy do drugiego czytania, a tam w liście do Kolosan usłyszymy z kolei słowa, że skoro wstaliśmy z martwych przez chrzest razem z Chrystusem, to szukajmy tego, co w niebie, a nie tego, co na ziemi, bo jesteśmy już zmartwychwstałymi dzięki mocy Jezusa Chrystusa.
I Ewangelia, moi drodzy, to nic innego jak przepiękne, pełne wzruszenia spotkanie Marii Magdaleny, Piotra i Jana przy pustym grobie. Ten pusty grób, moi drodzy, staje się świadkiem zmartwychwstania Pańskiego. Nie widzą jeszcze Chrystusa zmartwychwstałego, ale sam moment przyjścia i ujrzenia pustego grobu i chust, w które ciało Pańskie było zawinięte, sprawia, że w sercu apostołów i Marii Magdalena pojawia się nadzieja, że spełniły się słowa, które wypowiedział niegdyś Chrystus o swojej męce, śmierci i zmartwychwstaniu. I my, moi drodzy, jeżeli sięgniemy do kart Pisma Świętego i poczytamy Stary Testament, poczytamy Nowy Testament, to zobaczymy, że tak naprawdę to niedziela Zmartwychwstania Pańskiego i prawda objawiona przez Pana Boga, która jest zapisana w Słowie Bożym, w Biblii, w Starym i Nowym Testamencie, stanowią centrum naszej wiary. Tak, moi drodzy, w centrum naszej wiary stoi Chrystus zmartwychwstały. Mam nadzieję, moi drodzy, że w zaciszu domu, że przez transmisję telewizyjną uda nam się tak faktycznie przeżyć ten czas świętego Triduum Paschalnego, jak i czas zmartwychwstania Pana Jezusa, że pozwoli to nam, moi drodzy, na nowo zasięgnąć do źródeł wiary i nasycić się tą prawdą, że skoro Chrystus zmartwychwstał, to wszyscy, którzy wierzą w Jego imię, również zmartwychwstaną. Życzę Wam, moi drodzy, z całego serca właśnie tego, by o poranku w niedzielę spotkać zmartwychwstałego Pana Jezusa. A te dni, które są przed nami, dzisiaj, jutro i pojutrze, moi drodzy, wsłuchajmy się uważnie w to, co mówi nam Bóg na kartach Pisma Świętego. Wsłuchajmy się uważnie w liturgię Słowa, która jest w Wielki Czwartek, Wielki Piątek i w Wigilię Paschalną. Spróbujmy, moi drodzy, odnaleźć zmartwychwstałego, bo już jest naprawdę bardzo blisko nas. Moi drodzy, niech Pan Wam błogosławi i do zobaczenia za tydzień w czwartek w kolejnym odcinku Domu na Skale, kiedy będziemy razem celebrować Niedzielę Bożego Miłosierdzia i spotkamy Jezusa przychodzącego mimo drzwi zamkniętych. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia.